Nie było lata. Nie było lata. Jesień szła od wiosny, jak ziąb od wody, jak od dzwonu kręgi. Dnia piętnastego Burns pozbierał wiosła, zaszedł nad morze, zawrócił do karczmy. W karczmie odnalazł płomień, knot i łoju wysoką wieżę, u szczytu szczerbioną. Płonącej wieży strzegła wyżla głowa. Zza kola dymu wciekały w jej chrapy, zaś obok głowy ustawiono dzban, zaś obok dzbanu rozkruszono chleb. Zaś w cieniu chleba ukryła się mysz. Spojrzała na Burnsa i stała się martwa. Nie było lata. Nadciągała zima. Kładła sopelki na wąsikach myszy, w uszach psiej głowy, jak w niewielkich grotach zakuła lodu ołowiane lustra, a zaś w kobiecie, co wnosiła dzbany, Burns odkrył tylko grubą, dolną wargę, Pięk, pełne dobroci, miękkie części dłoni i ślad po nożu, tak stary jak Szkocja. Nie było lata. Wprost z ogrodów wiosny, zarówno wątłych, jak już jędrnych pychą, Tyle nadziei niosących, co ptak śliny miłosnej w gardziołku uniesie. Wprost z tych ogrodów ledwo tkniętych szpadlem, obcasem dziewki po przelotnym deszczu, paluszkiem chłopca, który kładł ten odcisk dla zaznaczenia swojej przyszłej ścieżki. Wprost z tych ogrodów, gdzie stawiałem kosze, wynoszę wiadra ściętych szronem liści. Burns to powiedział i pozbierał wiosła i wyszedł w zamieć, jakby wchodził w kościół. To, co zostało w karczmie po nim, było wieżą woskową, stryczkiem z knota, gwiazdą ponad wysmukłą ruiną psiej głowy, kobiecą dłonią z rozchylonym wnętrzem. Nie było lata.